Witajcie kochani, tutaj Agnieszka Bednarska-Barańska, dietetyk, promotor zdrowia, refleksoterapeuta. Przypominam, że kontynuujemy wątek konsumowania warzyw, owoców, suplementacji witamin i minerałów celem opóźnienia procesów starzenia i zachowania młodości. Pamiętajmy, że każdy owoc i warzywo, jakie zjadasz, przyczynia się do zachowania młodości dzięki zawartym w nim antyoksydantom, czyli cząsteczkom, które przeciwdziałają toksycznym, degradującym nasz organizm wolnym rodnikom. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć kilka słów na temat winogron, no i troszeczkę ich pewnych form. Winogrona swoją tajemnicę odmładzającą zawdzięczają dzięki 20 zawartym w nich antyoksydantom, które ze sobą współdziałają i przyczyniają się do skutecznego zwalczania ataków wolnych rodników. Te liczne antyoksydanty zawarte są w skórce i w nasionach, szczególnie winogron czerwonych i fioletowych. Im bardziej kolorowa skórka, tym więcej antyoksydantów, a zawarte właśnie antyoksydanty w winogronach i te działanie antyoksydacyjne zawdzięczamy głównie dwóm wiodącym silnym antyoksydantom: resweratrolowi i kwartecyna. To antyoksydanty, dzięki którym przyjmowanie, konsumowanie winogron działa przeciwzakrzepowo, czyli zmniejsza ryzyko zawału, przeciwmiażdżycowo, przeciwżylakowo, poprawia nam pamięć, hamuje aktywność niektórych wirusów, takich jak polio, takich jak grypa, takich jak opryszczka. Dzięki kwartecynie i resweratrolowi również ma właściwości przeciwzapalne, antygrzybiczne, no i oczywiście spowalniające procesy starzenia. Badania wykazały, że 3 szklanki soku z fioletowych winogron lub jedna szklanka czerwonego wytrawnego wina również skutecznie działa przeciwko zapaleniu tętnic i wszystkim wcześniej wspomnianym zmianom patologicznym. Zatem jemy winogrona, pijemy sok z winogron albo czerwone wino. Najlepsza odmiana, która zawiera dużą ilość resweratrolu, czyli bardzo silnego antyoksydantu, jest w winie typu Merlot. Zapraszam do konsumpcji. Serdecznie pozdrawiam. Proszę, subskrybujcie nasz kanał na YouTubie. Dziękuję. Do zobaczenia.